To, co najważniejsze, to jest MAR. Nie kapie, drożne drogi oddechowe i oddycha. Jak to jesteście w stanie zapewnić i być tym pomostem 10-15 minutowym pomiędzy tym, gdzie to się wydarzyło, a dojazdem IO-IO, to jest zajebiście. Bo to o to właśnie chodzi, żeby być tym, każdy obywatel powinien potrafić udzielić pomocy na tym poziomie super podstawowym, bo to podstawy ratują życie. Keep it simple.
Czym jest opaska uciskowa? Jest to zazwyczaj jakaś taśma odpowiedniej grubości, zakończona w tej sytuacji krępulcem, która poprzez wybranie wstępnego luzu na taśmie, a następnie dokręcenie krępulcem powoduje zaciśnięcie wszystkich struktur mięśni, wszystkich tkanek, ale przede wszystkim zaciśnięcie naczyń żylnych oraz tętniczych, co w efekcie będzie brak krążenia poniżej założonej opaski i to, o co nam chodzi, czyli brak masywnego krwotoku. Teraz tą opaskę montujemy sobie w miejscu, gdzie jest łatwo dostępne, jedną i drugą ręką. Ok? Nie na dnie plecaku gdzieś skitłana, bo wtedy w tą minutę mogę niestety nie dotrzeć do niej. Więc w centralnym miejscu najlepiej przymocować jakimś dedykowanym pouczem po to, żeby jej nie zgubić, ale żeby łatwo i szybko ją wyciągnąć.
Opaska została stworzona celem wypełnienia luk, które posiada opaska CAT. Tutaj, ze względu na prostotę konstrukcji, minimalizujemy ryzyko związane z tym, że cokolwiek może się tutaj zabrudzić, powodować to, że się opaska nie będzie rzepić. Tak jak w przypadku kata oraz wszystkie elementy, na które są duże siły nałożone, są stworzone głównie z metalu, więc siłą rzeczy tutaj się nic nie zabrudzi, ani nie złamie, co miało miejsce w starszych modelach katów. Opaska została stworzona na potrzeby właśnie zabezpieczenia operacji wojsk specjalnych. Kluczem przy stosowaniu każdego rodzaju opaski uciskowej, bez względu na to, jaka ona nie jest, to jest wybranie wstępne luzu. I w tym wydaniu oczywiście w sofcie jest to troszeczkę bardziej utrudnione. Jak to robię? Delikatnie. Już pomijam fakt, że jakbym miał na sobie wszystkie całe klamoty dodatkowe, to jeszcze byłoby trudniej, ale...
Mam dwie ręce, rozlepiam sobie całkowicie tą opaskę uciskową. Idę sobie w mojej naturalnej przestrzeni pod kolankiem i takim ruchem posuwistym idę maksymalnie do góry, ponieważ zakładam opaskę wysoko i ciasno na kończynie. Upewniam się, że nie ma nic w kieszeni, wyciągam na maksa luz i zarzepiam na całej długości. Bardzo to jest istotne, bo jak nie zarzepię na całej długości, to zacznę kręcić i ten rzep mi puści. Ok? Więc mam zarzepione. Teraz kręcę krępulcem.
Na 100% jest dobrze.
Bomba. Luzuj, klaruj, kontynuuj.
A jak mam sprawdzić?
Da się? Da się. Działa.
Gdzie nie pakujemy, wiemy czym pakujemy. Teraz trzeba sobie powiedzieć, jak będziemy wykonywać tę procedurę. I tam kierujemy nasze palce i to miejsce uciskamy. Trzeba sobie zdać sprawę, że oprócz tego masywnego krwotoku to wszystko również będzie podkrwawiać, prawda? Bo loczki nie będą krwawić, bo są z gumy. Jest jedna rurka, która robi masywny krwotok. Realnie tu wszędzie są naczynia kapilarne, jak mięśnie, i to wszystko będzie krwawić, ale krwawienie z tych okolic go nie zabije. To krwawienie go zabije.
Czy jest to masywny krwotok? Jest. Eksponuję. Proszę pana, będzie bardzo bolało. Proszę zadzwonić pod 112, powiedzieć, gdzie jesteśmy i co się tutaj dzieje, ok? Proszę mnie poinformować, jak skończy pani rozmawiać. Ok. Tamponuję sobie. Upewniam się, że jestem w dobrym miejscu. Ok, krew mi się nie zbiera. Sikorku, po moim palcu. Na 3. 3. Świetnie. Wytamponowałem. Nie leci. Ok, Sikor, robimy powerballa. Zaraz będziesz mi podawał tutaj tą gazę.
Karetka będzie za 15 minut.
Super, 15 minut. Bardzo dziękuję. Na 3. Twarda, zbita struktura. Na 3. 3. Ok. Nie krwawi. Zaczynam pakować. Trzymając ucisk. Pakuję, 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 pakuję. Z górką, Sikor, plecy. Ok, przejmij.
5 minut?
Jest okej, dobra.
Dobrze.
Przygotuj mi bandaż i przejmiesz zaraz ode mnie panewkę.
Patrzę, czy nie przecieka. Jeżeli nie przecieka, opatrunek uciskowy.
Płuco, żeby móc wymieniać gazowo, musi się napełniać powietrzem. A jak jest uciśnięte, przez to ciśnienie tam rozbudowując się, to no nie ma miejsca do tego, żeby się napełniać tym powietrzem. I to ciśnienie, które tutaj się buduje, to jest właśnie odma prężna. Więc jak, słuchajcie, będziemy tą odmę prężną diagnozować? Pierwsza rzecz to jest pozytywny mechanizm urazu. Jeżeli na mojego pacjenta, na klatkę mojego pacjenta piersiową zadziała jakaś trauma tępa lub penetrująca, to w mojej głowie zapala się czerwona lampka. Ale jeżeli do tego mój pacjent zacznie przedstawiać problemy oddechowe, płytki, szybki oddech, to to jest odma prężna.
Czyli skupiam się na strukturach, strefach anatomicznych, gdzie mamy do czynienia z dużymi naczyniami krwionośnymi. Każdorazowo, jeżeli patrząc na ręce, dotykając pacjenta, widzę świeżą krew, to znaczy się, że w tym miejscu muszę na chwilę się zatrzymać, wyeksponować, zatrzymać krwotok, zanim pójdę dalej. Rozumiemy?
Czyli najpierw głosowo.
Więc
Ej, otwórz oczy, wystaw język. Brak reakcji. Pogłębiam badanie, sprawdzam reakcję na ból. Uciskam sobie tutaj kaptur mocno i patrzę, czy jest grymas bólu na twarzy. Biały jest do przetarcia, czyli jest gazą, a to sobie będziemy naklejać. Przecieram z potu, z krwi, z ewentualnych jakichś zabrudzeń i naklejam.
Szczelnie. Żeby upewnić się, że jest szczelne, muszę się nachylić nad tym i sprawdzić, czy mi tutaj nigdzie nie zasysa, nie dmucha, czy jest szczelne. Jak na mnie będę rolować, to ta ręka z mojej strony ma iść pod głowę tego pacjenta. Następnie przeciwna nóżka wginamy sobie w kolanie, rękę sobie bierzemy tutaj blisko i rolujemy na siebie. Hej, muszę Cię zrolować na siebie. Raz, dwa, trzy.
To zanim rzucicie się we wir udzielania pomocy, to upewnijcie się przede wszystkim, że nie będziecie kolejnym poszkodowanym.